Nie żyje Emilian Kamiński, miał siedemdziesiąt lat. Emilian Kamiński nie żyje. Aktor i reżyser zmarł w wieku siedemdziesięciu lat. Informację o jego śmierci P A P potwierdziła u rzeczniczki prasowej Teatru Kamienica Patrycji Pawlik. W drugi dzień świąt Bożego Narodzenia media obiegła bardzo smutna wiadomość. Zmarł Emilian Kamiński. Informację o jego śmierci potwierdziła P A P Patrycja Pawlik, rzeczniczka prasowa Teatru Kamienica. Emilian Kamiński urodził się dziesiątego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. Rok aktor i reżyser, założyciel Fundacji Jatot i Teatru Kamienica w Warszawie, którego był dyrektorem. Był absolwentem Warszawskiej Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej, którą ukończył z wyróżnieniem w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Olbrzymią popularność przyniosła mu rola malarza Jerzego w ekranizacji powieści Kornela Makuszyńskiego Szaleństwa Panny Ewy, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć. Dużą sympatię publiczności przyniosła mu rola Bociana w komediach Jacka Bromskiego U Pana Boga w ogródku i U Pana Boga za miedzą. Aktor ma w swoim dorobku ponad setkę ról teatralnych, filmowych i musicalowych. dwudziestego trzeciego grudnia został odznaczony przez ministra kultury i dziedzictwa narodowego profesora Piotra Glińskiego złotym medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis. Emilian Kamiński zmarł dwudziestego szóstego grudnia w wieku siedemdziesięciu lat po długiej i ciężkiej chorobie. W lipcu bieżącego roku prezydent Andrzej Duda składał Emilianowi Kamińskiemu życzenia urodzinowe. Dzieci i młodzież pamiętają pana głos niezliczonych ról dubbingowych, w których wciela się pan w ich ulubionych bohaterów. Na szczególne uznanie zasługuje także pański talent wokalny, który prezentuje pan w różnych odsłonach i w różnym repertuarze, napisał Andrzej Duda w życzeniach skierowanych do artysty, opublikowanych na stronie prezydent kropka p l. Prezydent wymienił cechy aktora i reżysera, które sprawiły, że może się cieszyć długą karierą w branży artystycznej. Niezwykła wrażliwość, wysoka kultura osobista i kultura słowa, a także mistrzowskie opanowanie sztuki aktorskiej sprawiają, że każda pana sceniczna rola, występ na estradzie czy wypowiedź zyskują rangę artystycznego przeżycia. Andrzej Duda podkreślił znaczenie działalności Kamińskiego w stołecznym Teatrze Kamienica. Na uwagę i uznanie zasługuje także pana dorobek reżyserski, związany zwłaszcza ze stworzonym i prowadzonym przez pana Teatrem Kamienica, który, co chcę szczególnie podkreślić, jest nie tylko sceną prezentującą sztuki teatralne na najwyższym artystycznym poziomie, ale także teatrem obywatelskim, miejscem, w którym przypomina się o tym, co ważne dla nas.
Polaków. Z wdzięcznością myślę zwłaszcza o spektaklach takich jak Pamiętnik z Powstania Warszawskiego czy Apel Katyński. Z wielkim szacunkiem myślę też o pana zaangażowaniu w teatr domowy, który w ciężkim czasie stanu wojennego dodawał otuchy i budził nadzieję na dobry czas dla Polski, napisał prezydent. Andrzej Duda złożył życzenia Emilianowi Kamińskiemu. Aktor obchodzi siedemdziesiąte urodziny. Dramatyczne wyznania Justyny Sieńczyłło. Dlaczego bała się o życie Emiliana Kamińskiego? Emilian Kamiński o rozstaniu Cichopek i Hakiela, aż trudno w to uwierzyć.